Kopalnia. Kopalnia przeznaczona do wyburzenia. Świetne miejsce, by nakręcić film, pomyślałem sobie. Tylko jak to zrobić, kiedy nie mam doświadczenia w robieniu filmów, w montażu, w całym tym ogromie spraw, które trzeba załatwić. Ale no cóż, próbujemy. Nie udało się. Udało się to wszystko przygotować. I nastał ten dzień, kiedy mogliśmy ruszyć. Pamiętam tą niedzielę. Lało od rana. Myślałem, że wszystkie te nasze prace pójdą na próżno. Ale jest. Jeszcze tylko kłopoty z dźwiękiem, jak zwykle. Bawiliśmy się świetnie. I stało się coś, czego nie przewidziałem, ale obawiałem się bardzo. Idąc po mojej lewej stronie, dziewczyna wpadła do kanału, kilka metrów w dół. Jezu, jak ja się bałem. Nieważne już to kręcenie, ten film, ważne tylko, żeby ona była w całości. Ach, to było straszne dla mnie. Na szczęście nic się, jak się później chyba okaże, nie stało i pojawił się ten człowiek, który do takich zadań jest najlepszy. Pan Marek. Tak, to ten w niebieskiej kurtce, którego widzicie.
Aparat
Wiem, że ktoś ten aparat chyba, nie wiem co, ale zaraz zobaczę jeszcze. Jakbyście to wzięli. Nie ma kawałek sznurka albo coś.
Bierze linę. Lina jest. Tu już jest.
No puść, trzymam.
Dajcie, dajcie.
Jeszcze czekaj, bo jest zaplątana.
To chuj tam, no to przecież to nic nie...
Dobrze, że Marek, że przyjechałem.
No dawaj do góry.
Obiektywów nie ma. Tam jeszcze obiektywy chyba będą.
Obiektywy Marek może, wiesz?
Szukam, ale nie mam jak się, wiesz, obrócić. Dajcie teraz tą torbę.
Dobra, daj jednak torbę.
Jest obiektyw, tak?
Nie, bo jak będę wchodził, to mi to...
Daj. Trzymasz, Patryk?
Czekaj, ja to zasunę.
Ja tylko zdążyłem zobaczyć połowę, jak wlatuje, także no.
Dobra.
Nie wiem, jak to fiknęło.
Wiesiek! Gdzie jest Wiesiek? Chodź!
Zobaczmy, co tam mają wszystko, nie? Właśnie.
Aparat się wysuszy, będzie... O!
Trzymaj się, kurwa.
Ej, to linę może, co? Też spuścić.
Kurwa jedno.
A pękła ta.
To się już urwało, proszę, widzisz to jedno.
Marek, czekaj, my ci damy linę, czekaj.
Chwila, chwila.
Marek, pas się obwiąż.
Obwiąż się, ej, czekaj, obwiąż się.
Obwiąż się w pas. Albo za pasek, jak masz skórzany.
Czekajcie, bo on ma jakiś swój plan.
O, jeszcze w dół, jeszcze w dół. Obwiąż się w pół.
Pół się, obwiąż się w pół.
No.
Pomału, nie tak. Ej, ale nie targajcie.
Dobra, dobra.
Powoli.
No.
Do góry, panie Marku.
Jeszcze, jeszcze.
Trzymaj go, trzymaj go.
Dobra. Brawo!
Brawo.
Brawo!
Masz?
Tak, tak.
Dobra.
To z której może naokoło? Nie, tu, nie?
Przepierdolcie się na górce to teraz tak fajnie, jak będziecie jeździć, ja was będę fajnie filmował, wiesz, z boku.
Dobra.
Co?
Na górce się przepierdolili, wiesz?
No ale to potem. Musicie zrobić 5 rund. 5 kółek.
Ale potem jeździć dookoła, no.
5 kółek. No.
5, tak?
Brawurka, nie?
Kurwa, 5 razy trzeba tam skoczyć.
Musi być wyżej ten metr, co?
No, bardziej w tamtą stronę.
Ty!
Ja mam jeszcze GoPro na oku.
Nie, no wiem.
Patrz, patrz. Patrz.
Jak ci ma cały stanik wychodzić i po prostu jak Może był sportowy, to co innego, ale że to jest taką delikatną koronką, to wiadomo.
Tak usiadła na jakimś gruzie.
Możecie najpierw, bo zrobimy różne, najpierw możecie we trzy stać i będzie fajnie, tylko tak jak wam mówię, musicie się trochę, bo mam tutaj
Uważajcie na te druty, dziewczyny, bo... Jest jedna sprawa. Mów. Mów, a ja ci to załatwię. Słuchaj! Temu gościowi farby brakło. A ja wiem, ale czy on ma jechać po farbę jeszcze, czy to już... Bo tam to jest...
Nie, niech jebnie jeszcze na ścianie, tam u góry.
No to on musi jechać po farbę.
No to niech jedzie.
Panie Marku, pan wygląda jak Leroy, kurwa. Jak Leroy. Taki znany raper z tego, z Kielc. Znam go.
Znam go. Miał krótszy scyzoryk. I tu z naszym Polańskim, ale tym nie aresztowany, jedyny co został. Pokaż kciuk do góry.
Jaki plan?
No jeszcze coś pokręcić. No.
No tak, mamy dopiero 7:30.
No. Ale jest wydarzenie.
Jest, naprawdę jest bogactwo. Ciekawe, kiedy ktoś wjedzie mu na głowę, nie? Zajebiście, żeś to zrobił. Tak, tak.
Jan serce wygląda jak świnia. Jakbyś miał oko zanieczyszczone, To Adaś ci wyczyści.
Dochodzę.
Górnik się... Nic tu powie już na razie.
Boże, co za obcy.
Koniec muzyki, tu do motyki, a tam motyka po swojego byka.
Jak wy do domu pojedziecie?
Co druga kobieta by chciała mieć takiego górnika.
No. A wiesz, oni sobie potem plecy myją wszyscy, jeden za drugim stoją.
Nie wiem, czy takiego.
Zakasaj.
Zakasaj.
Nie no.
Nie, to jest okej.
Ale jest prysznic tutaj u pana Leszka.
Tak, tylko leci zimna woda.
Jak najlepiej. Jesteś okej, jesteś okej. Szyja jeszcze i jest okej. Jest okej. Jest okej, nie, jest okej.
A rękawice?
Jakie rękawice? Górnik bez rękawic.
A to ręce musisz mieć wyjebane jeszcze.
Dłonie.
No, taki normalnie nasz górnik.
Inaczej byś musiał mieć rękawice, ale nie.
Nie, no czasami bez rękawic robią.
No, może zacząć od tego, jak przyjmę ten kombajn, kombajn stanie, to potem go trzeba było ściepać.
No. Jak kombajn staje, to on wtedy fachluje, nie?
To tydzień nie może tam wejść.
A niech mi pan powie, no, dobra, fachluje i tam ktoś mu zaimituje. Przerwa, nie? I on wtedy, nie powiem, sztomer pauza.
Powiedzieć, może mu powiedzieć fajran.
Fajran, nie? Fajran, no dobra. A dzwonka nie ma.
Co?